Ej, widzieliście gdzieś moje buty?
Nie wiem, ale wylosuję ci takie, jakie będziesz musiał nosić przez cały dzień!
Co to butery są?
Co to jest?
O Jezu. Ty masz takie buty połączone ze spodniami na szelkach i tak chodzisz normalnie.
To jest zajebiste! Możesz normalnie do bagna, tak!
Idziemy na bagna!
Słuchajcie, jak dobrze wiecie, Michał Popiołek jest fanem chodzenia bez butów. Michał.
Tutaj też jest taka pozycja, więc mam nadzieję, że taką będę miał. Ja będę miał obuwie, buty narciarskie.
O nie, przerąbane.
Ja, ej, w lato
Najgorsze.
30 stopni, mordo.
przewalone.
One tak bolą i się ciężko w nich chodzi.
Przewalone.
Gdzie?
Dobra, teraz ja.
To będzie chyba miało.
Nie.
Brak obuwia, ale zazdro.
Nie.
Idziemy na bagna!
Ortopedyczne. Dostałeś ty?
Tak jest.
Zalosy, bracia.
Jak zawsze ostatni. No nie.
Nuki! Kochani, w tym odcinku będziemy mieć parę konkurencji.
Weź wypożyczmy narty dla Beki.
Jedziemy na narty?
Nasz cel, musimy dzisiaj pójść po narty na pewno.
Ej, Malwinka, dobra. Jacuzzi nagrzane.
Pierwszy test butów wodnych.
Ej, ciekawe, czy się bez kitu nic nie przepuści. Dawaj, próbuj.
Uwaga, wchodzę do jacuzzi.
Dawaj.
Nie no, to jest jacuzzi. Tak, Kuba mówi.
Napełniaj jacuzzi.
Ej, wypycha cię trochę?
Tak, mega mnie wypycha i się tak robi takie
Tak myślałam. Ej, patrz, ja mogę z tobą.
obrzydliwe. Ha.
Poczekaj, zrobię ci falę.
Gorące.
Falę ci zrobię.
Co to za mikrofale? Witamy was serdecznie w ogrodzie Fazy. Aktywnością będzie gra w piłkę nożną. W takich oto ogromnych balonach.
Kulo.
W drużynie pomarańczowej jestem ja, Malwinka i Wiktoria.
A w drużynie niebieskiej jestem ja i ja.
Dobra, guys, zakładamy te baloniki.
Uwaga, pamiętajcie, że drużyna, która zwycięży, każda z tych osób dostanie po jednym punkcie.
A ten, kto zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa 200 zł.
Dobra, uwaga, ja chcę wskoczyć w to.
Żyjesz?
Żyję, żyję!
Dawaj na radę.
Dobra, ogółem.
Ej, przestań! Na radę mamy drużynową.
Ej, na radę mamy!
Idź sobie! Ej, jego się nie da przebić! Nie, tego się nie da przewrócić!
Dobra, zróbmy test. Dwie dziewczyny wbiegają na mnie na 3-4.
Dobra, 3.
4.
Ale kochani, dzisiaj jest jakieś około 30 stopni. Strasznie gorąco jest. I co dopiero w tych butach. Ale on jest tankowny! Nie! Jest? Nie! Prawie. Kurde! Tak blisko. O k***a! Ale p***ało mnie!
Ja zaraz samobuja walnę, a nie.
Dobrze!
Aj, popchnął mnie, nie było! Ej, ręka!
Malwinka, strzelaj!
Ręka!
Jest!
Let's go!
Kurde!
Oficjalnie strzeliśmy złotego gola, tak zwany golden goal. I po punkcie dostaje Wika, Malwinka oraz ja. I wygrywamy tą aktywność, ten mecz.
Jest!
Megan to powtórzył kiedyś, ale tak
Prywatnie.
Zajebiste!
tak prywatnie raz, a dwa jakoś lepiej zorganizowanie, tak żeby ja tak wyjść na boisku.
Co, delikatnie może zgłodnieliście, co?
Po pierwsze, ja zgłodniałem, a po
Ja strasznie.
Nie, nie, dalej mam bóle żołądkowe.
drugie... A, no tak.
Ja mam ból, ale jestem głodna.
Jeżeli się zastanawiacie się, dlaczego Kuby tak boli brzuch, to koniecznie wpadajcie na odcinek z kaloriami, bo Kuba pokazał wolę walki wtedy, tak samo jak Malwinka.
Tak. Więc kochani, jak wszyscy się zgadzamy, jesteśmy głodni. Kuba nie, bo wczoraj umiera przy wczorajszym odcinku, ale on też na pewno coś zje, bo musi zjeść coś dzisiaj razem z Wiką obrzydliwego.
W sensie
Coś, czego nie lubimy.
Ja dzisiaj też głodówka.
nie do końca obrzydliwego, natomiast to, czego po prostu nie lubią jeść.
Tak. Dobrze, kochani, zaraz jedziemy do tej galerii po jedzenie, ale my dzisiaj nie będziemy dzwonimy po narty, żeby zapiąć tutaj do moich butów elegancko i coś tam poszpącimy delikatnie z tymi nartami. Dzień dobry, Michał Popiołek z tej strony. Ja dzwonię z ogłoszenia OLX z nart.
Tak, no to w każdej chwili do wzięcia są tam za dobre wino.
O, a to można do pana przyjechać tak, nie wiem, w sensie tak do pół godziny, coś takiego do godziny?
O nie, to ja bym dopiero za 2-3 godzinki najwcześniej. Bo...
Dobrze, super. To najmocniej panu dziękuję i będziemy dzwonić.
Dobra, dzięki bardzo, pozdrawiam.
Pozdrawiam również, do zobaczenia. Idealnie narty, ogarnięte na rozmiar 45, tylko po prostu potrzebujemy trochę czasu, żeby odebrać, więc na razie chodźmy coś zjeść. Zapięte pasy?
Zapięte?
Dobra.
O, ale niewygodne te buty.
Kochani, wy pamiętajcie, nie powtarzajcie tego w domu, a tym bardziej w samochodzie. Ej, dobra.
A jak ci sprzęgło chodzi?
<laughs> Lipnie.
Serio?
No.
Serio?
Ej, to będzie jak hamowanie lewą nogą.
Jesteśmy na prywatnej drodze, spróbujemy wyjechać ale nie, na pewno nie wjeżdżamy na ulicę publiczną.
To nie masz.
Wika, nie chcę...
But mi się zaklinował pomiędzy hamulcem i sprzęgłem.
Nie!
<laughs> Nie wyjmę nogi.
Jak?
Ej, serio, k***a. O, poszło.
To chyba razem ze sprzęgłem.
Dobra.
Kochani, jakbyście się zastanawiali, jak się prowadzi w butach narciarskich, jest tragedia, bo co chwilę mi się jakoś blokuje noga.
Jezu! Jezu!
Ej, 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 ej!
Hamuj, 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 hamuj.
Żartuję.
Nie! Przesadziłeś teraz, przesadziłeś.
Dobra, z drogi śledzie, bo jadę w kaloszach moich. Widzowie, ja was bardzo przepraszam za ten odcinek. Ale no ja po prostu czuję się tragicznie. Jeszcze patrzcie, one mają tutaj taką siatkę, co nie? I ta siateczka jest wszędzie i ja już mam odparzenia na udach, na tyłku, na nogach.
Jestem cała mokra, po prostu, no woda, woda jest we mnie.
Widzowie, teraz włączamy tryb silent.
Ja też powiem jedną rzecz.
A Malwinka, co ty?
Ja włączyłam tryb, ale to.
Wika, we wczorajszym odcinku, jak dobrze pamiętasz, nie udało nam się ukończyć challenge'u, więc musimy zjeść coś, czego nie lubimy. No, wziąłem sobie sushi, wziąłem sobie macie. Czuję się trochę jak warszawiak. Albo jak Zbyszek. Powiem tak, Jedyne co jest dobre w tym, to ta tapioka mi smakuje w miarę.
Jakie dobra.
Ale ta macia...
A co masz, Wika?
Placki ziemniaczane, brukselka. Nie wiem, nie widzę fenomenu. No, Pieczony ziemniak.
Wika?
Ale generalnie to dobre nie jest.
Jakby to było wczoraj?
Uwaga, wszystko zjedzone.
Chodźmy sobie zrobić ten zdjęcie. Proszę, chodźmy.
O, Polska gola!
Polska gola! Tak! Jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Tak?
Jest! I teraz pokażmy buty wszyscy.
Dobra. <laughs> Ale brudna! Jezu!
Ale zajawa, zawsze to chciałem zrobić.
No i Polska gola, Polska gola.
Fajne. Jak wiecie, jaka to jest galeria, to zapraszamy was tutaj. Tutaj będzie pod tą doniczką. Te zdjęcia. Jak znajdziesz, to koniecznie nas oznacz.
I oznacz domfazę i my cię udostępnimy.
Tak. Dobrze, kochani, więc przed nami kolejna aktywność, czyli musimy zrobić jak najszybciej 4 zadania i kto zrobi pierwszy te 4 zadania i wróci tutaj, to zdobywa punkt, a reszta, no lepiej, żeby się modliła. A pierwszym zadaniem jest...
Musicie zrobić gwiazdę przed kasjerką lub innym pracownikiem jakiegoś sklepu. Czas start!
Dobrze.
Dobra, Kuba, my możemy pójść do H&M-a.
Czarno-biały sklep.
Ogólnie możemy robić zadania razem.
Dokładnie.
Po prostu róbmy wszystko razem.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Chciałabyś mi podtrzymać kamerkę, jeśli mogę zrobić przed tobą gwiazdę, proszę, proszę.
Dajesz. Nice!
Dziękuję, mamy challenge, bardzo dziękuję.
Mam pytanko. Czy przeszkadzałoby panu, jeżeli bym zrobił tu gwiazdę?
Jeśli nie w okolicach jakichś drogich sprzętów, to myślę, że bez problemu.
Dobrze, a mógłby pan mnie nagrać?
No pewnie.
Dziękuję ci bardzo.
3, 4.
4.
Nie było chyba warto.
Zalicza pani?
Tak, zaliczam.
Jej, dziękuję bardzo. Poprawiam spodenki, nie zostawiamy bałaganu. Do widzenia.
3, 4.
10 na 10, dobra.
Dobra, Pierwsze, dziękujemy pani bardzo.
Mamy to. Dziękujemy bardzo.
Pierwsze zadanie mamy za...
Liczone.
Liczone.
Asia.
Dobra, o Jezus Maria.
O Jezu, moje buty.
Przepraszam.
Jakie jest drugie zadanie?
Przynieść coś zielonego.
Na Messengerze.
Proszę.
Tu kochani, w tym momencie kupujemy pianki, które są zielone. Boom.
I drugie zadanie będzie już zaliczone.
Poproś kogoś o komplet obuwia?
It was at this moment that he knew he fucked up.
Dobra.
Chcemy dowiedzieć się, czy możecie w ogóle jakoś opisać nasze buty, jak skomplementować na przykład coś w tym stylu, opowiedzcie coś.
Uwaga, to zrobimy pokaz mody, dobra?
Tak.
No. Ja pierwszy.
Jest pierwszy.
Powiem tak, zajebiste są.
No. Dobra. Teraz drugi zawodnik.
Teraz ja, uwaga.
Buty ortopedyczne, bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum. Oho, oho. On to czuje, on to czuje. Ej.
Co powiecie?
Drip, zajebisty drip.
No.
Jaki drip? To są ogólnie buty ortopedyczne.
Pasują.
Czyli jestem łamagą taką.
Tak.
Dzień dobry, ja mam takie pytanko. Czy chciałaby pani skomplementować moje obuwie? Dziękuję, bardzo mi pani pomogła. A czy mogłabym zamówić karmelowe frappuccino malutkie?
Dziewczyny, możecie mi pomóc. Tak. Chcecie mi dać buty swoje?
Mogę, pewnie, ja mam Ja mam większy rozmiar.
Serio? Na pewno? Jezu, dziękuję.
ale
Dobra, jeszcze jakiś napój. Proszę kogoś o komplet obuwia, mam.
Ej, mam pytanie, jakby mam takie buty, nie?
No, zajebiste, no.
Właśnie zajebiste, nie? A jakbyś mógł coś więcej od nich powiedzieć, coś takiego mega dobrego, fajnego.
No zajebiste, wielkie, ogromne, ale tobie idealnie pasują, do tych spodni szczególnie.
Jezu, dziękuję ci bardzo, kocham cię.
Dziękuję pani ślicznie, mamy. Dobra, zalam, o.
Dobra, mam buty, mam liść, mam kawę, zrobiłam gwiazdę, jadę na dół, wszystko mam.
Gdzie jest moja matka? Wszystkie zadania wykonane.
Kurde, gratuluję.
No tak sobie kulturalnie tylko w kolejeczce.
No w kolejeczce sobie stoimy.
Co oni tu robicie?
A nic.
Nic.
Mam pytanko, czy mógłbym dostać wodę do takiego kubka? Dziękuję najmocniej.
Ej, ziomek, Ej, ziomek, kolejka jest.
kolejka jest jak coś. Kolejka jest jak coś.
Jakby po prostu trzeba być youtuberem, trzeba jak najszybciej robić rzeczy.
Proszę go nie obsługiwać.
Super, dziękuję najmocniej. Dzięki, na razie. Wszystko zaliczone, wszystkie cztery zadania, właśnie teraz wracamy. Lamusy nie wiedzą, jak to po prostu trzeba poprosić ładnie i może dadzą szybko wodę. Hej! Tadam!
Mam! Mam!
Jest.
Kawa.
Ale tani
liść.
Jaki tani?
Buty.
Ej, patrzcie, ona miała tylko mieć komplement obuwia, a dostała buty.
Co?
Komplement obuwia miałeś dostać,
Komplement!
Ja już przeczytałam komplet obuwia.
Co ty gadasz?
Dziewczynki czekają.
Tu jest grane!
Boże, dziewczyny, dziękuję wam bardzo.
Tak jest. Jedno imię to będzie Słoik.
Słoik.
A drugie imię to będzie Grubcio.
Tak.
Dziewczyny, jak oceniacie moje obuwie?
11 na 10.
Tak? Czy to komplement?
Tak.
Dobra, dziękuję wam bardzo i hejka, trzymajcie się, pa!
Tu jest za mną Kuba. I my we dwóch zrobiliśmy każde zadanie.
Mam komplement.
Nice. Czyli jesteś trzecia. Jeszcze chłopaki zostali.
Tak.
W tym momencie Pojawili się na bazowym, o, przepraszam, na fazowym miejscu.
O Jezu, ale by mi się gorąco zrobiło.
I sprawdźmy wyniki.
Z osób, które były tu przed wami, to Malwina tu była pierwsza.
Brawo.
Jest, wygrałam, widzowie! Mam punkta, La la la.
Serio?
Teraz wszystko będzie zależało od tego, kto najładniej zatańczy układ przygotowany przez naszego choreografa, ponieważ właśnie to jedziemy teraz zrobić.
No. Jedziemy tańcować, a wiecie, co jest najlepsze? Że Kuba jest tancerzem, więc on ma szansę.
Może zdobyć punkt.
Płetwach. Ej, zapomniałam o tej konkurencji, zajebiście.
No.
To co, widzimy się na tań...
Are you frozen?
To ten, Nardwar.
Lecimy do szkoły tańca.
Po kawę.
Tylko taka deserowa, co nie karmelkowa.
No mi jakby żadna kawa nie smakuje.
Niedobre?
Ta kawa mi po prostu nie smakuje, nie wiem czemu. Nie wyobrażam sobie pójść normalnie do jakiegoś baru i wziąć sobie kawę. No, nie wyobrażam sobie. Niedobre.
Ale przed tańcowaniem pójdziemy sprawdzić nasze obuwie w rwącej rzece.
Przyszedł do mnie kiedyś taki chłopak i mówi: Baco, ile lat ma świat? Ja mu mówię 2 miliony i 2 tygodnie. A on mówi, czemu? Ja mówię, a bo 2 tygodnie temu była wycieczka i mówili, że 2 miliony.
Uwaga, bo idzie boss!
Paczka PR leci do mnie!
Ej, paczka PR! Ej, serio?
Paczka PR moja leci!
Ej, Malwinka, łap!
Łap to! Malwinka, paczka PR!
Ej, to jest side quest!
Side quest,
Ej, serio, serio.
Serio?
Wika, uważaj!
Ej, nie! Nie!
Kurde, myślałem, że nie zdąży! Co to?
Chodź pokazać Chodź tutaj!
Co jest? Co jest side quest?
Chodź tutaj!
Ej, co jest? What the hell? Patrzcie. Kapitol, niniejsza odznaka bezterminowo upoważnia do wstępu na bal u szatana.
What?
Co?
Co?
Żartujesz? Co jest grane w ogóle? Jakie random sytuacja? Widzowie, przysięgamy, że to z dupy się tu wzięło.
no, chowaj i puszczaj to dalej.
Ej, Karol, patrz!
Jakiś szatański list!
Szatańskie gówno.
Do szatana!
Powalone.
I płyta!
Ja wolę nie ryzykować.
Puszczamy dalej.
Zostawmy to dla kogoś innego.
Uważaj, uważaj, to ja mam cię nieść. No ty nie powinnyś tu wchodzić. To jest mój...
Ale miałyśmy razem być w bagnach.
Dobra, teraz Czas na wodny aerobik.
Meduza w rzece?
Wszystkie babcie zapraszam do tańca.
Aerobik rób, tako.
Ty mi rób.
Bioderka. I przód, tył, przód, tył. A!
Uważaj! Uważaj!
Schłodziłaś się trochę?
Tak, strasznie się schłodziłam. Ja cały dzień umierałam i było niedobrze. Już miałam drgawki, poty zimne i ciepłe. Tak, ja już przepraszałam was, widzowie, za to, jak się po prostu tragicznie czuję.
Oj, oj, oj.
A teraz życie odmieniło się
Malwina!
na lepsze.
Kochani, jakby odchodzimy od tego przeklętego miejsca.
Oła.
A teraz let's see. Zobaczmy te narty.
Generalnie nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to można jeść tako ze smakiem. Obrzydliwe. Serio, nawet nie wiem, czy połowę zjem.
To są te narty. Tak. Kurde, solidne.
Ej, jakie szczały!
I wydaje mi się, że w ogóle pasują tutaj, bo właśnie...
Kolega już ma buty założone.
Dzisiaj
Jak chcecie turystycznie jeździć, no to chyba do czegoś innego mają służyć.
chcemy jechać na nich na asfalcie podpięci do auta.
Zajebiście. Idealnie.
Dobrze, kochani, właśnie kolejna aktywność. Taniec. Kinga na koniec naszej lekcji oceni, komu najlepiej poszło najlepiej i ta osoba zdobywa punkt. A ja w międzyczasie wcinałem sobie ananasa albo Bosweny, a pamiętajcie, że z kodem FAZA macie minus 10% na wszystkie produkty na stronie Boswena. Bez przynudzania my nauczyliśmy się choreografii. A teraz przyszła pora na finalną konkurencję. Ale się stresuję! Oh my god! To jest godzina! To już zawsze się tak czuję się ja, jak wakacje. To jest godzina! To już zawsze się tak czuję!
Wjeżdżam.
7 i! Będzie buja się jak wakacje Santa Cruz. To jest godzina, ja już zawsze się tak czuć. Dawaj Monika, go! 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 Yes! Zajebiście! Zajebiście!
Zapomniałaś to nic! Ale leciałam do końca!
6, 7 i... Buja się, let's go!
Nie pamiętam już.
Leci, dobrze! Buja się ja! Dobrze!
Już nie pamiętam, robię freestyle.
Zawsze się tak... Let's go! 6, 7 i... Buja się ja! Jak wakacje, let's go! Dobrze! Dobrze! Let's go!
Tak! Zajebiście! Super! Raz, dwa, trzy i... Potrzebuję cię jak zakazy Santa Cruz. Jest godzina, najwięcej się święta czuć, zajebiście! Dobrze! Dobrze, tak wyglądają wszystkie nasze tańce. I teraz Kinga, jeżeli możesz powiedzieć, kto według ciebie najlepiej zatańczył?
To jest bardzo tutaj wyrównany poziom, powiem szczerze. I moje serduszko dzisiaj wędruje do Wiki.
Brawo! Wika! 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 Wika!
Dobrze, kochani, jesteśmy w domu. Teraz z Michała Popiołka zmieni się w Adama Małysza. Będzie 102 metry. Wiktoria tam elegancko poluzowała te rzeczy, bo się zna. I mamy, o k***a. Nie no.
Ej, dobrze, że tak cały dzień chodził.
Nie.
Ej, bez kitu!
To byłaby tragedia.
No po prostu nie zjedziesz.
Myślisz, że nie zjadę?
Ja myślę, że nie.
Pytasz dzika czy sra w lesie. Zjeżdżaj.
Pizza!
Ej, a kochani, w dzisiejszym odcinku się niestety nie udało na nartach zjechać, ale w przyszłości mamy do nagrania jeden fajny odcinek, gdzie możemy wykorzystać te narty i już na pewno się uda. Obiecuję wam, więc musicie subskrybować Fazę, żeby zobaczyć ten odcinek.
Słuchajcie widzowie, pora na wyniki. Wiktoria razem z Malwiną zremisowały, więc wygrywają po 100 zł na głowę.
Kochani, to była Faza i widzimy się jutro o 17:30. Faza!